Witajcie w kolejnym odcinku Blue Monday, po meczu, z którego raczej nikt nie będzie zadowolony. No a przynajmniej ja nie jestem zadowolony, patrząc tak subiektywnie, ponieważ wiele osób, jakby z którymi dyskutowałem również w trakcie naszego czatu redakcyjnego, w trakcie meczu, było zdania, że remis brałoby w ciemno. Jednak ja uważam, że w tym meczu mieliśmy o wiele więcej do zdobycia. Stawka była bardzo wysoka, bo to mógł być mecz, który zredefiniowałby nasz sezon. Bo jak sobie spojrzymy na nasz rekord z Manchesterem United, znaczy no nasz historię poprzednich wyników na Old Trafford, to mamy 0-0, 2-0, wciąż dla gospodarzy będę mówił, 2-1, 1-1, 4-0, 0-0, 0-0, 1-1, 4-1, 1-1, które oglądaliśmy wczoraj. No i Old Trafford wciąż pozostaje niezdobyte, ale mam no duży niedosyt w związku z tym, że mogliśmy potraktować ten mecz trochę bardziej poważnie. Też nie oszukujmy się, nie było lepszej okazji w tym sezonie, żeby pokonać Manchester United, no chyba że Erik ten Hag pozostałby jeszcze na tydzień w roli głównego trenera, ale dosyć mocno obawiam się tego, co zamierza z tą drużyną zrobić Ruben Amorim, bo jestem pod wrażeniem tego, co robi w Sportingu. Ale no tak, mamy dzisiaj 5 wniosków standardowo, więc zanim do nich przejdę, to zaproszę Was do pozostawienia śladu po sobie na tym kanale oraz na stronie redakcji. Łapka w górę, komentarz, każde wyświetlenie to będzie coś, co bardzo nam pomoże. Wejście na grupę zarówno Chelsea Poland, jak i celnie podcastu. Także tyle z ogłoszeń parafialnych, bo dzisiaj poniedziałek, a nie niedziela. No i lecimy z pierwszym wnioskiem. Dzisiaj będzie dużo tego czerwonego koloru, mimo że był remis, ponieważ no nie trawię tego, co zobaczyłem w pierwszej połowie przede wszystkim, czyli podejmowania decyzji w ataku, bo czy Jackson, czy nawet Palmer to są zawodnicy, którzy tutaj bardzo mi się nie podobali pod względem tego, że okej, dochodziliśmy nawet do tego pola karnego Manchester United i to właśnie jakby boli podwójnie, że mimo że wchodziliśmy w to pole karne, to nie oddawaliśmy na tyle przekonujących strzałów i było tyle takiego przekładania, poprawiania tej piłki przede wszystkim u Jacksona, a czasem po prostu upierania się przy jakiejś niewygodnej pozycji próby oddania strzału w momencie, kiedy to jest bardziej niż oczywiste, że strzał zostanie zablokowany. No i tu mówię o Palmerze. Wielu może się nie spodobać to, że krytykuję naszego tutaj Golden Boya i młodego zawodnika roku i tak dalej, ale no tutaj mówię, to jest kolejny mecz, który udowadnia nam, że brakuje nam kogoś takiego jak Victor Osimhen. Nie mówię, że on byłby tutaj panaceum na wszystkie problemy Chelsea, jednakże tutaj naprawdę nie jestem zadowolony z tego, jak się pokazali nasi napastnicy. No i to właśnie najbardziej bolało w pierwszej połowie szczególnie, bo w drugiej połowie nastąpiła pewna zmiana nastawienia, o której jeszcze będę wspominał. Jeszcze przy tym wniosku poruszę temat Noniego Madueke, który no naprawdę się nie popisał i z meczu na mecz ta forma pikuje w dół i to jest trochę zastanawiający sygnał. No już nie pokazuje tak dobrego połączenia z Palmerem, nie podejmuje właściwie wiele właściwych decyzji. Dużo było takich niepotrzebnych strat, no i nie jestem zadowolony z tego, jak właśnie Madueke wyglądał, zwłaszcza w kontekście tej pierwszej połowy, no bo został on potem zmieniony, no i uważam, że słusznie, bo jeśli takie występy dalej będzie Noni zaliczał, no to ciężko mówić o wystawianiu go w pierwszym składzie, czy tym mitycznym składzie A, jak to lubimy tutaj nazywać. No ale tyle jeśli chodzi o atak na ten moment, ponieważ musimy sobie porozmawiać jeszcze o Malo Gusto. To będzie taki lekki wstęp do szerszego omówienia obrony w tym meczu, bo Malo Gusto był kolejną postacią, która nie powinna była, myślę, zacząć tego meczu od pierwszej minuty, bo tak jak sobie spojrzymy do tej kieszeni Mazraouiego, no to mamy tam portfel, kluczyki, Malo Gusto, no właśnie. Więc tutaj ten zawodnik niepotrzebnie się znalazł, chociaż też mieliśmy pecha, że Mazraoui zaliczył tak dobry mecz, bo myślę, że razem z Bruno Fernandesem to z drużyny przeciwników, bo myślę, że też paru kibiców United znajdzie się, którzy będą oglądać ten materiał, to no chapeau bas dla tych dwóch zawodników szczególnie. No ale też możemy się uderzyć w pierś jako kibice Chelsea, że no nie możemy być szczególnie dumni z tego, co zaprezentował Malo Gusto. No naprawdę przeciętny występ w jego wykonaniu, ale też w wykonaniu całej obrony, no ciężko tutaj skupiać się na nim pojedynczo, kiedy mamy do omówienia jeszcze Przede wszystkim występ Wesleya Fofany i Roberta Sancheza. Także porozmawiamy trochę o tej obronie zbiorczo. Jeszcze był Reece James, ale umówmy się, on nie zasługuje tutaj na szczególną krytykę. Zagraliśmy trójką obrońców, co nie było zbyt komfortowym rozwiązaniem. Ale dobra, na razie zbyt wiele wątków potwieranych naraz. Jeszcze porozmawiamy sobie przy tym podczas kącika odwróceń obrońców. Skupmy się na tych tutaj przestępcach, którzy mają zdjęcie, wspólne zdjęcie, ponieważ uważam, że wspólnie można ich winić za ten rzut karny. Wiele osób uważa, że to wina Fofany ze względu na nieprawidłowe ustawienie. No ale to Robert Sanchez jednak sfaulował Hojlunda bezpośrednio, więc na razie umieściłem ich tutaj obydwóch, jednak uważam, że to Robert Sanchez miał tutaj no, pole do popisu i jednocześnie się nie popisał tą interwencją, która jest kompletnie niewytłumaczalna, bo Hojlund w momencie faulu oddalał się od bramki, a kiedy oddalamy się od bramki, to nawet zawodnik z B-klasy jest w stanie zrozumieć, że to nie jest dobry moment, żeby sfaulować przeciwnika. A Robert Sanchez nie zrobił nic innego, tylko rzucił się prosto pod nogi Hojlunda. Można było to troszkę wyczekać, można było no, bardziej skupić się na piłce w tej okazji. No to nie była aż tak klarowna okazja, żeby ryzykować tutaj prokurowanie rzutu karnego. No i jak widzimy po wyniku nie opłacało nam się to. Także znowu ten rysunek takiego mózgu. Nie będę mówić obraźliwie, że go brakuje, ale po prostu wypadałoby go używać częściej, zarówno w obronie, jak i ataku. No ale tyle myślę, że z cierpkich słów na temat tego meczu, przynajmniej na ten moment, bo zrobiło się dosyć negatywnie, a jednak mamy ten jeden punkt. No inna kwestia, że straciliśmy 2 punkty potencjalnie tutaj. Kurczę, no i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o te negatywy. Porozmawiajmy sobie o czymś tutaj bardziej pozytywnym, bo długo zastanawiałem się, czy Caicedo zasługuje na niebieski boks, czy może też zielony. No bo umówmy się, to nie było jakby nasze najlepsze spotkanie, ale na pewno naszym najlepszym zawodnikiem i ogólnie zawodnikiem meczu był Moises Caicedo. Odkryłem jego zdjęcie tutaj poniżej, z tej strony, tu.
gdzie nosi on koszulkę N'Golo Kante i dotarłem do informacji, że no już jako młody zawodnik Kolumbijczyk idolizował Paula Pogbę i N'Golo Kante, no i w miejsce tego drugiego, w jego buty właściwie wchodzi i spisuje się naprawdę dobrze. I jeśli spojrzymy sobie na wczorajsze spotkanie, to jedyna różnica, jaka obecnie dzieli N'Golo Kante i Moisesa Caicedo, to jest 10 cm wzrostu. I tyle. Przypomnę tutaj, że Caicedo ma 1,78 m, a Kante 1,68 m. A oprócz tego było bardzo mnóstwo, no naprawdę mnóstwo podobieństw między tą dwójką zawodników. I to naprawdę cieszyło, bo no pamiętamy Kante prawie że w samych superlatywach możemy o nim mówić, a Caicedo tutaj mocno do niego nawiązuje. Był nie do przejścia, blokował tutaj Manuela Ugarte, Casemiro, no i wielu też nacierających zawodników z ofensywy, którzy no, próbowali tutaj nas atakować, jednak no Caicedo to już jest kolejny mecz, w którym te porównania do Kante przestają być żartem lub anegdotą, a faktycznie dosyć poważnym podejściem do tematu. To cieszy naprawdę podwójnie. Tym bardziej, że no wydaje się, że ten transfer jest o wiele bardziej trafiony na ten moment niż Enzo Fernandez, o którym dzisiaj nie będzie we wnioskach, ale taka lekka wrzutka na jego temat. Łyk yerby i idziemy dalej. Do ostatniego wniosku. Ponieważ to jest taka ciekawa obserwacja, sięgnąłem do statystyk, żeby tutaj podeprzeć się tą moją obserwację, bo ten wniosek bardziej bazuje na teście oka. W momencie, kiedy zobaczyłem, jak wyszliśmy na drugą połowę, wydawało się, że byliśmy bardziej zdesperowani, żeby strzelić bramkę i robiliśmy to za wszelką cenę. Tutaj niebieskimi kropkami na tym wykresie pobranym z SofaScore'a zaznaczyłem strzały, które zostały oddane w drugiej połowie i no XG było o wiele niższe, ale zobaczcie też na dystans, w ogóle próbowaliśmy zaskoczyć i tutaj warto przy tej okazji też wyróżnić Pedro Neto, który nie dość, że oddawał kilka z tych strzałów, to naprawdę z wielkim polotem rozpoczął tą drugą połowę i pokazał też dobre połączenie z Colem Palmerem. No i ten właśnie Moises Caicedo, wcześniej wspomniany, skorzystał na tym, że no uderzył z pierwszej piłki. To była fenomenalna bramka, naprawdę. Caicedo only scores screamers, chciałby się powiedzieć.
No ale naprawdę to było fenomenalne uderzenie ponownie. I było widać, że no sporo zaryzykowaliśmy, ale Enzo, mam wrażenie, Maresca w szatni podczas no, rozmowy w trakcie przerwy z zawodnikami, myślę, że miał duży wpływ na to, że no, zmieniliśmy nastawienie. Kogo jak nie trenera jakby obwiniać za to, że zmieniliśmy to nastawienie. Strzeliliśmy, znaczy atakowaliśmy bardziej bezpośrednio, strzeliliśmy znacznie wcześniej i było widać, że po prostu zrezygnowaliśmy z tego, troszkę staraliśmy się ominąć ten problem, jaki mamy z pierwszego wniosku, tym podejmowaniem decyzji, a bardziej staraliśmy się po prostu no, podejść do tematu z zupełnie innej strony, za 16 metra. No i tutaj się to opłaciło. No jednak też było to okupione próbą nadrobienia błędów z obrony. I myślę, że na dłuższą metę nie powinniśmy stawiać właśnie na strzałach z dystansu. Jednak widać, że tutaj no, stawiliśmy czoła klasowemu rywalowi, nawet bez Ten Haga na pokładzie, a może zwłaszcza bez Ten Haga na pokładzie. Manchester United to jest wciąż drużyna, zwłaszcza która grająca u siebie, no, której nie wolno lekceważyć, prawda? I to też zostało tutaj przypomniane. I mam wrażenie, że Maresca właśnie w pierwszej połowie też przez to, jaki skład wystawił, jakie nastawienie tutaj nadał piłkarzom, mam wrażenie, że trochę zlekceważył poziom przeciwnika i tutaj trochę on może być winiony za to, że nie wyszliśmy trochę bardziej agresywnie do tego meczu, bo tak jak wspominałem na początku, stawka mogła być bardzo wysoka. Enzo też po meczu mówił, że no jest zadowolony, cieszy się, że powróciliśmy jakby po tej stracie bramki, pokazaliśmy tym charakter, no ale po pierwsze strata nie była powiedzmy konieczna, a po drugie no naprawdę nie było lepszej okazji, żeby pokonać United moim zdaniem. Ale tyle jeśli chodzi o 5 wniosków. Ponownie mamy problemy, jeśli chodzi o defensywę i podejmowanie decyzji, również dotyczące ataku, i boję się, że takie mankamenty mogą nas kosztować top 4, a tutaj faktycznie mam wrażenie, że ta drużyna ma potencjał, żeby zdobyć to czwarte miejsce, ewentualnie piąte, no ale jeśli te błędy będą się dalej powtarzać, to będzie to kolejny z tych sezonów Chelsea. No a tych chcemy uniknąć.
Jeszcze odnośnie licznika odwróceń obrońców, no niewiele tutaj powiemy, bo zagraliśmy, no można powiedzieć w cudzysłowie, trójką z tyłu. Reece James tutaj nie wystąpił jako odwrócony, Malo Gusto też bardziej trzymał się tradycyjnej roli i nie mówimy tutaj o odwróceniu tych obrońców. Cucurella też, który wszedł, trzymał się bardziej swojej strony. Cucurella powinien zacząć ten mecz, a nie Malo Gusto, a jeśli chodzi o Reece'a Jamesa, no to mimo że to nie była jego najbardziej komfortowa pozycja, to bardzo mi się podobały jego progresywne podania. Takie crossy, które inicjowały często nasze ofensywne akcje. Co działo się dalej, no to już wiemy. Ale no podoba mi się też to, że Reece James zaliczył występ przez 90 minut. Nie zszedł na noszach, tylko no też wystąpił, można powiedzieć, jak na kapitana przystało. Mam nadzieję, że tak jak troszkę takie przytyki wystosowywał w jego stronę Enzo odnośnie właśnie bycia jakby wzięcia odpowiedzialności na siebie jako kapitan. Mam nadzieję, że będzie to utrzymywał. No jeśli chodzi o obronę, no to też myślę, że status kapitana będzie o wiele wyższy, jeśli będziemy bardziej się pilnować w obronie. No ale na decyzje podejmowane przez Sancheza lub Fofanę James nie ma takiego wpływu jak oni sami. No i jeszcze wiadomo, że tutaj stałym fragmentem naszej gry, tak jak rzuty wolne, tak jak rzuty rożne i karne w meczu, tak w odcinkach Blue Monday stałym fragmentem gry są oceny, które znajdziecie na Chelsea Poland z głębszym, bardziej obszernym wyjaśnieniem. Możecie je przeczytać na naszej stronie. Po tym meczu przygotowywał je Kacper Strojwąs, którego też pozdrawiam. No i on tutaj wyróżnił Moisesa Caicedo, dając mu 8, uważam, że zasłużenie. No i Noni Madueke 3. Wiadomo, tutaj myślę, że nie ma co tutaj dodawać wiele, wszystko zostało powiedziane na ten temat. Jeszcze jest Malo Gusto na trójce, co no również jest uzasadnione, bo gdyby w ich miejsce zagrały bardziej traktujące poważnie ten mecz osoby lub gdyby oni wzięli ten mecz bardziej na poważnie, no to moglibyśmy rozmawiać o no, zwycięstwie, które zdefiniowałoby sezon troszkę inaczej. Dalej mamy taki status quo i będę to powtarzał, bo mam duże nadzieje w związku z tym sezonem wciąż, pomimo takich meczów.
Także nie udało się nikomu obstawić poprawnie wyniku z Manchesterem United, tak jak sprawdziliśmy ani na grupie facebookowej, ani w komentarzach. Jeśli będzie jakiś update w tej sprawie, no to napiszemy to w przypiętym komentarzu. Jednak teraz skupiamy się już na meczu z Noa. Tutaj panowie, musiałbym sprawdzić, czy z Kazachstanu, czy skąd ta drużyna jest. Szybki fact check. Mają oni wycieczkę do Londynu. I to jest klub ormiański, bardzo przepraszam. Także są z Armenii, z Erywaniu. Erywań, tak. Mam wrażenie, że to jest stolica Armenii, zgadza się. Także kącik geograficzny, kurczę, dajcie znać czy w komentarzach, czy chcecie zobaczyć jakiś kącik geograficzny właśnie w kontekście następnego meczu z Noa, który przytoczyłby troszkę na temat Armenii, bo nie oszukujmy się, nasi rywale w Lidze Konferencji są dosyć egzotyczni i jeśli chcielibyście, przepraszam tutaj za zmianę sceny, jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat geografii, no to możemy troszkę przygotować taki niecodzienny kącik właśnie kulturoznawczy, bo myślę, że Liga Konferencji oraz droga, jaką przejdziemy, mam nadzieję, do samego finału, pokaże nam wiele różnych smaczków z Europy i powiedzmy obrzeży, bo tak nazwałbym jednak Armenię. No ale zanim wyjedziemy w tournée po Europie, no to odjeżdżając powiedzmy z Old Trafford, chciałem wam podziękować za uwagę w tym odcinku. Bardzo się cieszę, że byliście z nami po raz kolejny. Także jeszcze raz do kibiców Manchester United. Bardzo wam współczujemy odejścia Erika ten Haga. Naprawdę wielka szkoda, że nie został z wami na dłużej. I naprawdę jako kibice Chelsea wam tego życzyliśmy. No gratulacje dla jego asystenta, że utrzymał z nami remis. Chociaż większe gratulacje za ten remis należą się nam, bo to potraktujcie to jako taki prezent od nas. Pozdrawiam również kibiców Manchesteru United, ciekawych oraz każdego postronnego widza, który był ciekawy, co kibic Chelsea ma na ten temat do powiedzenia. A tutaj szczególnie chciałem pozdrowić, no oprócz tego, że całą redakcję i szczególnie redaktorów zaangażowanych w Blue Monday, to chciałem pozdrowić nową osobę tutaj, znaczy po raz pierwszy pozdrawianą. Chciałem pozdrowić Franka, również kibica Chelsea, który od czasu do czasu nas ogląda, ale kiedy spotykam się z nim na żywo, to faktycznie no, uśmiech na naszych twarzach się pojawia i pierwszym tematem zawsze jest Chelsea. Także chciałem, żeby ta wiadomość i te pozdrowienia do niego dotarły. Także no ja się z wami już żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się już za kilka dni po meczu Ligi Konferencji. No i bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.